O? Co to za wrzask? Co to za płacz? Bardzo ci dziękuję, że postanowiłaś zgodzić się zaopiekować moim bobaskiem. Ależ nie ma sprawy, skoro masz rozmowę o pracę. No to pewnie, pewnie idź, idź, a ja się nim zaopiekuję. Mamo, a co się tutaj dzieje? Jest 6 rano. No tak, ale ciocia Hania ma dzisiaj rozmowę o pracy, no i nie ma co zrobić z dzidziusiem. Och, dzidziuś? U nas w domu? No na szczęście twoja mama jest moją największą przyjaciółką i zgodziła się zaopiekować Maciusiem. Maciusiem? O rety, ja idę dalej spać. No dobrze, to tutaj masz butelkę z mlekiem. Pampersy zostawiłam w salonie. O, no tak, zapomniałam, że takie małe dzieci trzeba przewijać. Dasz sobie radę. Myślę, że rozmowa o pracy zajmie mi może z 2-3 godzinki i odbiorę Maciusia. Jasne, nie śpiesz się. Och, jakoś sobie damy radę. Na pewno jesteś bardzo grzecznym dzieckiem. Och, jak ja nie lubię tak wcześnie rano wstawać. No dobrze, położę cię tylko na minutkę, okej? Pójdę sobie zrobić kawę. I zaraz do ciebie wracam. Och, słodki maluszek. Och, no dobra, powiedziałam Marcie, że mam rozmowę o pracę. Mamy jakieś 3 godziny. Aż 3 godziny? Ale super! Oj tak, ja też już nie pamiętam, kiedy przespałam 3 godziny. Odkąd mamy dziecko, w ogóle nie mogę spać. Fajnie, że wpadłaś na ten plan, <laughs> żeby troszeczkę nakłamać swojej przyjaciółce. Ach, w końcu możemy pospać. No, znowu ten wrzask. Mamo! Przecież tak się nie da spać. Dziś sobota, dzień wolny od szkoły, chcę się wyspać. O, już przestań, nie marudź tak. Och, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego wciąż płaczę. Zostawiłam go w leżaczku tylko na chwilę. Chciałam sobie zrobić kawę. Och, no ja już na pewno nie pójdę spać, już nie zasnę. No to wiesz co, ja go tutaj położę, a ty spójrz na niego. Jak zacznie płakać, to tu masz mleko i grzechotkę. Och, jeszcze tego brakowało, żebym się takim małym dzieckiem opiekowała. No już nie marudź, sobie tylko kawę zrobię i zaraz wracam. No, jak śpi, to jest całkiem słodki. <laughs> Całkiem fajny z ciebie bobas, kiedy nie płaczesz. Och, no dobra, zrobiłam sobie już kawę. Jak chcesz, to idź się połóż, może uda ci się jeszcze zasnąć.
Nie no, już teraz się rozbudziłam, mamo, ale wiesz co, ten Maciuś jest całkiem uroczy. Całkiem uroczy to mało powiedziane, bo baski są takie słodkie. O nie, jak się tak wydziera, to nie jest wcale słodki. Oj, przestań, ty też płakałaś, jak byłaś taka malutka. No dobrze, to co, może pójdziemy z nim na spacer? <laughs> Wypij sobie na spokojnie tę kawę, ja pójdę się ubrać i uczesać, a potem tutaj przyjdę i będę patrzeć na małego, a ty pójdziesz się ubrać i uczesać, okej? Okej. No widzisz, moja córka chyba cię polubiła. Okej, mamo, jestem gotowa. Super, tylko wiesz co, teraz trzeba małego nakarmić. O, nie wiem, czy sobie poradzę. Myślę, że dasz radę. Weź butelkę i po prostu go nakarm. Może lepiej ty to zrób. Po prostu chwilę później pójdziemy na spacer. <laughs> No dobrze, jak wolisz. Mały, słodki Bobo. Ja bym się bała go karmić. Na przykład, że się zachłyśnie, albo że coś mu zrobię. Och, z takim maluszkiem trzeba naprawdę uważać. No dobrze, możemy ruszać. Mamo, nie sądzisz, że to trochę dziwne, że ciocia Hania idzie na rozmowę o pracę akurat dziś? No a co dzisiaj takiego jest, że nie można iść porozmawiać o pracy? No po pierwsze to jest sobota, mamo, a po drugie, jak ciocia chce iść do pracy, jak ma takiego małego dzidziusia, musiałaby znaleźć opiekunkę. W sumie to nie myślałam o tym, porozmawiam z nią, jak przyjdzie po Maciusia. <laughs> Ale z ciebie słodziak. Mamo, minęło już 3 godziny. Dzwoniła ciocia? No właśnie nie, jeszcze nie zadzwoniła. To może ty do niej zadzwoń. Masz rację, zadzwonię do niej. O, ojej, ojej, telefon dzwoni. Halo, halo, halo? Tak? A, to ty. No, nie, nie, ja nie śpię, nie, ja nie śpię, ja byłam na rozmowę o pracę. Aha. Tak, już 3 godziny minęły. No tak, tak. Dobrze, niedługo przyjadę. Nie mam się spieszyć? No to wiesz co, może jeszcze sobie zakupy dziś po drodze ogarnę. No dziękuję ci, pa. Stasiu, Stasiu, wstawaj! O, co się stało? Dziecko płacze? Nie, no przecież dziecko jest u twojej przyjaciółki. Och, już minęły 3 godziny, miałam go odebrać. O, jeszcze taka zaspana telefon odebrałam. Ha, trochę to dziwne. Ciocia odebrała telefon taka zaspana?
<laughs> Mamo, no mówię ci, to jakieś podejrzane, że ciocia dzisiaj szła na rozmowę o pracę. Może ona po prostu chciała się wyspać. No ale czemu nie powiedziała mi prawdy? Oj, wiesz, mamo, no może się wstydziła, musisz z nią porozmawiać. O, dziwna sprawa. Wracajmy do domu. Nie będę ukrywać, że 3 godziny snu dobrze mi zrobiły. Oj tak, nie pamiętam, kiedy przespaliśmy 3 godziny z rzędu. <laughs> No dobrze, skarbie, ja pojadę po małego, a ty może byś zrobił zakupy, co ty na to? Jasne, jedź i wracaj szybko, tęsknię już za naszym małym brzdącem. Pa. Ojej, kiedy śpi, wygląda naprawdę wyjątkowo słodko. Oj tak, o, chyba ciocia przyszła, zaraz wracam. <laughs> Ciekawe, jakie ciocia będzie miała wytłumaczenie na to wszystko. No i opowiadaj, jak tam rozmowa o pracę? No niestety nie przyjęli mnie. O, wielka szkoda. Ciociu, a ty byłaś w jakiejś pracy z branży modowej? Nie, dlaczego? No bo rano jak tu przyjechałaś, to byłaś w zielonej sukience, a teraz masz zupełnie inny strój. Przestań. Bo ja byłam w domu się przebrać, wiesz, w wygodniejsze ciuchy. A, rozumiem. A gdzie w ogóle ciocia byłaś na tej rozmowie? <laughs> Ja nie byłam na rozmowie o pracę. Nie byłaś? No nie, nie byłam. Po prostu i ja, i mój mąż byliśmy wykończeni. <laughs> Tak myślałam, ciociu. Wystarczyło nam powiedzieć prawdę. Och, wiesz, chcieliśmy się po prostu wyspać. Ostatnio w ogóle nie możemy spać. Młody nieźle daje popalić. Przecież mogłaś nam powiedzieć prawdę, byśmy się nim zaopiekowały. No ale wiesz, tak mi głupio było, tak wstyd, że jestem matką i sobie nie radzę. Och, no co ty opowiadasz? I przecież ja pamiętam, jak moja córka była malutka, też mi nie dawała spokoju, też mi nie dawała spać. Teraz, kiedy już znamy prawdę, będziemy mogły ci pomóc i od czasu do czasu zaopiekować się Maciusiem. Naprawdę? Nie gniewasz się na mnie? No jasne, że nie. Raczej śmieszna sprawa, że wpadłaś na taki głupi pomysł, by nas okłamać po to, żebyś mogła się wyspać. Ech, no tak, to trochę głupie. O, któż to się obudził? O, moje słonko ukochane, tęskniłam za tobą. Cześć, Maciuś. Widzę, że jesteś bardzo grzeczny poza domem.
Dzieci często tak mają, poza domem są grzeczniejsze niż w domu. Ciociu, ja chętnie zajmę się Maciusiem raz w tygodniu, na przykład w sobotę, tylko nie o 6 rano. <laughs> Dobrze, dziękuję ci bardzo. Jeśli podobała Ci się ta historyjka, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Bajolanki, by być na bieżąco z nowymi odcinkami Toca Life World. Do usłyszenia! Pa!